Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kapi, dzisiaj ze mną sąsiad Miastek. I w dzisiejszym odcinku umieszamy sobie jeden paszowóz, czyli po prostu TMR.
Siemka.
Plus zrobiłem sobie talerzowanie nowym nabytkiem na tych pięciu polach moich, 15, 16, 17, 18, 19 oraz kultywację na polu numer 53, 54. W poprzednim odcinku Miastka właśnie trochę już to sobie talerzowałem oraz kultywowałem. A teraz to właśnie sobie dokończymy to. No i co, jeszcze tutaj na szybko wam pokażę, co ja tutaj zbudowałem u siebie na dwa odcinki wstecz. Czas na 15. Cyk.
Tak, teraz tak.
No i tutaj mamy właśnie krowy, sztuk 10, jak widzicie woda, czystość, słoma jest spoko, TMR już jeden sobie paszowóz umieszałem, siano, kiszonka, kiszonki tutaj sobie dałem, jest spoko, bo w poprzednim odcinku była mega, w ogóle nie wiem jak to opisać, mega fajnie się grało, taka kurde uga buga i fajnie było, <laughs> nie wiem jak to opisać.
<laughs> Ługa buga wystarczy.
Sami możecie zobaczyć, także zapraszam na poprzedni odcinek, zapraszam oczywiście do Miastka, link w opisie, jak i ModPack, tak, wreszcie udało nam się to ogarnąć, ModPack również macie w opisie. 10 krów, już troszkę oborniku jest, gnojówki również. Tutaj jeszcze latarnię sobie postawiłem, tu jest wiata, gdzie na razie jest właśnie tylko ta jaskinka na wodę. Lecimy dalej, panele, 3 panele, za które mam pieniążki. Tutaj jeszcze będę musiał zrobić siano kosy, gdzie będzie trawa. To jest siano, tu jest słoma, także możemy lecieć. Będę sobie dawał jak na razie dwie kostki siana, później jedną słomy właśnie i reszta kiszonki. No co tutaj chciałem wam powiedzieć. Jest patch 1.4 do farminga, dodali nareszcie. No i nareszcie poprawili to przejście w dzień w noc. Jak wiecie, o 19 już było tak ciemno i w nocy czasami było... O co się tu wziąłem? I czasami w nocy o którejś tam godzinie było jaśniej niż... O kurwa, co ja tu robię? <gasps> Jezus.
Ja tutaj robię. Pum, pum.
Było jaśniej niż powinno być w nocy, w ogóle było jasno, tak? A właśnie wieczorem było tak ciemno fest. No i teraz to już naprawili, podobno przynajmniej, jeszcze tego nie testowaliśmy. W środę lub w czwartek właśnie ukazał się u mnie odcinek z tych nowości. No ej, rzucaj się. Ej, kostko. Rzucaj się, raz. Szt.
No, dziękuję.
Mhm.
No widzicie kiszonki od cholery, bo tam było chyba 380, no ponad 300 ton. Także ładnie oddało, właśnie tam był sąsiad z dalekiej wsi, Czecholak przyjechał.
O, już tylko 300 ci zostało.
No tam musiałem 50 im dać. Dobra. Odkładamy sobie widły, cyk, pik,
Ci powiem, sąsiad, że tej kultywacji to ty sobie za dużo nie zostawiłeś.
No wiem właśnie. No tam gadaliśmy właśnie o utonięciach i tak dalej. Także zapraszam do Miastka, no sobie tam pogadaliśmy. No i co tam Miastek będziesz robił, co tam ciekawego powiesz?
Ja sobie ogarniam zwierzątka, hałasy za oknem, przepraszam. I zacznę chyba siać sobie już.
Okej. No i już mam zasiane 61, jaki to moje nowe pole. Powiększone zostało 63 oraz właśnie nowy land został kupiony 59. Tam również pole zostało powiększone, był tam słonecznik, został jeszcze nie, chyba sprzedawałem go, musiałem go sprzedać, no bo nie ma.
Tak.
Sprzedawałem, nie pamiętam za ile.
18, czekaj, mówiłeś 24.
No także tak, cyk, pyk. Oj, dobra, sypie się. Także go sobie sprzedałem. I teraz tam jest łąka. Ile to mam już procent? 97, dobra. Także już mamy TMR, pięknie. Wziąłem sobie właśnie tutaj jeszcze traktor, oczywiście czerwony, Miastka, bo tutaj większość mam rzeczy czerwonej.
No jak inaczej.
Dobra. Sypie się, sypie. Tak, rośnie, więc jest wszystko w porządku. Mleczko 200, gnojówka 194, obornik 2400. No także fajnie, fajnie, powoli to jakoś idzie do przodu. Aha, ile my tu? 30 mamy, okej, cyk, spoko, dobra. Także sobie tutaj na razie zostawię jeszcze Kramera skaszę. I teraz jesteśmy tutaj, kultywacja, cyk, puf, pach. W kolejnym odcinku będę sobie tutaj siał kukurydzę. Wszystko całego pola tutaj nie zasieję, bo nie, jeszcze sobie rozrzucę wapno na tych 5 polach. Właśnie po kukurydzy. Zaraz wam oczywiście pokażę jeszcze tą talerzówę. No tutaj Steierem tylko 12 na godzinę z tym lecę, ale po prostu już nie chciałem tak przyczepiać, już nie chciałem case'em robić tej kultywacji.
No i tyle, powoli, wielkimi krokami zbliżamy się do 30 odcinka, który wypadnie prawdopodobnie u mnie. Nie?
Nie.
Nie, nawet nie liczyłem.
No parzyste. No to licz chyba, ty masz nieparzyste.
O, no w sumie tam, cały czas o tym zapominam. Bo tu u ciebie, nie wiem, czy jakiś special będziemy robić? Nie.
No zobaczymy, ja myślałem nad jednym, ale to no, do dogadania.
Aha, no dobrze, dobrze. Nie ma problemu. Sigma, dobra. No, co tam sobie powiesz, no.
No nie wiem, no o czym miałeś opowiadać? O patchu.
No to patrz, no już, kurde, no.
Że wielkie problemy były.
Ha, no to właśnie, no to powiedz, jakie ty miałeś problemy, Gałganie.
Tak. <laughs> Jełopie. Nie wiem czy jak wy, ale ja jeżeli pobierałem, to mi się otwierało w dziwnym folderze to aktualizacja i musiałem ją wyciągnąć na pulpit i ją zainstalować. No dziwnie, pierwszy raz mi się tak stało z farmingiem, że zawiodłem się po raz pierwszy. Ale no cóż. A o naszych planach, co planujemy, mówimy? Nie.
O tej serii.
Nie, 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 nie.
A, jeszcze czymś innym. A. No to jeżeli nie o serii, no to mogę sobie trochę tak powiedzieć, że planujemy właśnie dwie serie. Mianowicie, jak tą skończymy, no to właśnie nie wiem, robimy najpierw to we trójkę, czy z tymi markami?
A mi obojętnie, by można było poczekać, żeby tych marek wyszło.
No to dobra, właśnie chcemy zrobić taką fajną serię jednej marki właśnie na jakiejś tam mapce.
A dokładnie serię serii, o.
No, bo by na przykład to były jakieś sezony czy coś. Może.
Myśmy to tak podzielili, że na początku byśmy sobie wzięli jedną markę. Nie zdradzimy jaką, bo już my wiemy jaka będzie pierwsza. Byśmy sobie zrobili 20 odcinków z tego. Później byśmy zrobili sobie przerwę. Później znowu jedna marka, 20 odcinków, kolejna marka. I tak byśmy sobie zmieniali.
No, to że myślę, że będziecie zadowoleni. No i planujemy też serię właśnie we trójkę. Jeszcze musimy mapę ogarnąć i tak dalej, ale to na spokojnie.
Na 99, no na 50% mamy mapę dopiętą.
No, także musimy no jeszcze to wszystko pogarniać, mody, jeżeli będziemy używać. No i na 3 kanały właśnie prawdopodobnie, na 3 osoby na pewno, a 3 na 3 kanały to jeszcze zobaczymy.
Tak.
Prawdopodobnie też.
Zobaczymy, czy Czekolak się zgodzi. Czekolak.
No właśnie.
No także widzicie, taka talerzowa, 6 metrów ogarnia, także no także fajnie tutaj chwila, moment i już. I co, na tych trzech polach będzie albo pszenica, albo jęczmień, a na tych dwóch tutaj przede mną będzie soja, jak i na 61 i na tym moim nowym polu. Tam właśnie są te trzy łąki na 63, 43, 59, gdzie na 43 no to ostatni sezon będzie ta łąka, bo tam już też będę coś robił fajnego na odcinku z nią i po prostu już jej nie będzie, będzie normalne pole.
Chłop dobrze zgapił, wam powiem.
No, <laughs> no trzeba. No i jak widzicie, tutaj jeszcze u sąsiada są żniwa. Po lewej, po prawej. A my już tutaj siejemy powoli i tak dalej.
No mi tylko jedno pole zostało do zasiania, no półtorej, no bo zostawię pół na odcinek tego i całe tamte.
No, także składamy. Możecie zobaczyć właśnie, jak to się składa, wszystko po kolei. Fajnie.
Ale długo żeś natalerzował, ci powiem.
No. Lecimy. Nareszcie to się fajnie brudzi, bo powiem wam, że ta sieczkarnia John Deere'a, no to tam to były takie jajca z tego, że sami możecie oczywiście to sprawdzić.
Obejrzeć odcinek.
Ja no, powiem wam, że no, się działa.
Kiszonka wjeżdża, au, au.
Antek, zostaw mnie, piracie ty. Jezu, tu się ledwo mieszczę, muszę tutaj zjechać na przystanek, przepuścić sąsiadów.
No i pojechał kilka
Nagrywa się, nagrywa, 11 minut, Jezus Maria, brzuska. Je, to za blisko są, <laughs> kurde, te drzewa. Ciężko się wyminąć.
No to ty i tak nie masz źle, bo tak jak ja tym case'em co kupiłem, no to jak jadę, to już w ogóle mnie wszyscy zahaczają. Tak w sumie było widać na ostatnim odcinku Kapiego, jak Antek mnie holował z przyczepą.
<laughs> A to były takie jajca. Wyjeżdżaliśmy od krów i tu pokazywałem John Deere'a, a tu sru, a to Miastek za mną, sru, i później go Antek ciągnie, nie.
A to Trudno wyskoczył. A później Czecholak dwa razy, na dwa razy wyskoczył.
To było najlepsze. Dzisiaj oglądałem, a Czecholak jeszcze nie wyjechał z farmy.
No jak to ty mnie zdążyłeś napełnić, ja zdążyłem dojechać, a on dopiero się wysypał.
No, to były takie jajca. Jak tam w ogóle później się tepnąłem, jak zobaczyłem, jak on cofa, ale no dobra. Nic.
Ale właśnie muszę zobaczyć, jak on cofał.
No, także oglądaj odcinek, bo tu nie. Jajca, jajca.
Obejrzę, ale to... O, ja go obejrzę, jak będę miał zły humor, jak coś mnie zirytuje. O, jak mnie Czecholak zirytuje, to wtedy sobie włączę odcinek.
No, w ogóle z tą sieczkarią i z tym HDR to uuu. No nie jest aż tak dopracowana, no ale chociaż sprawdziliśmy sobie. Jakie błędy ona ma, możecie zobaczyć. Kurde, ciasto tutaj, jak nie powiem gdzie.
Tak. W przyszłym sezonie mogę was zaprosić, bo ja też będę robił akcję kiszonka, czyli czekolad nam się przyda. Nie trąb mi tam za tym oknem, bo wyjdę do ciebie. Tak. Prawdopodobnie to będzie na tych trzech polach, po których właśnie stąpam, znaczy jeżdżę. Ale to jeszcze nie jest pewne na 100%. I albo to będzie jedynka, albo tutaj. No i... Kto czeka, niech napisze komentarz. Czekacie na jeszcze jedną bekową akcję kiszonkę. Wtedy bym nawet się pokusił zrobić godzinny odcinek.
Och Jezu, ty będziesz to chyba wrzuca, nie wiem, 5 godzin.
Nie, ten 30 coś minut, prawie 40 co miałem, wrzucał mi się 2 godzinki. 2:10, o.
Aha.
Także nieważne, czy duży, czy mały, 2 godziny.
To spoko, jeszcze tu sobie naszykuję sprzętu jeszcze na kolejny odcinek.
O, sąsiad, ja sprawdzę, ile świnek mam.
Albo wiesz co? Nie, inaczej zrobię. Kurde. Teraz tak. Nie wiem, co będę u ciebie robił na odcinku, a tak to już bym wiedział. I wiecie co, jednak zrobię sobie co innego, gdyż ponieważ teraz mam 13 minut, to sobie jeszcze polecę dać to wapno na tych polach, a tak to już na twoim odcinku będę sobie tam już siał. A tak to bym nie miał co robić zbytnio na twoim.
No, bo... A ja prawdopodobnie w następnym sezonie będę siewnik wymieniał, nie wiem jak ty sąsiad. <coughs>
Siewnik, no wiesz co, ja na razie będę miał wydatki, także no zobaczymy, ale też planuję właśnie na Horscha.
Jezu.
A,
Trzeba dodać ten dodatek Horscha darmowy.
to ja nie dodawałem?
Czy jest dodany już?
Mi się wydawało, że dodawałem.
Aż idę sprawdzić.
Wczoraj. Na pewno zainstalowałem, a czy dodałem, to nie pamiętam. Bo wczoraj to sporo tego wszystkiego dodawałem.
Nie, nie dodałeś.
Aha, no to na pewno mam pobrane, no to muszę dodać w takim bądź razie wapno. I lecimy. Ile tu 103 tysiące na nowy kombajn, będę musiał wziąć kredyt. No ale to nic. Nic nie szkodzi. Jeszcze wam nie będę zdradzał jaki, to będzie niespodzianka.
Ja wiem, ja wiem. Kto przyjdzie do mnie na kanał, zostawi subika, to powiem.
Aha, to se mów, ja i tak zrobię, zmienię, ha, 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 ha.
Jak będę miał 20 subów, to powiem. <laughs> Taka reklama, reklama. <laughs> A więc drogi oglądający, skoro chcesz się dowiedzieć, jaki Kapi kupi sobie kombajn, przejdź na kanał Miastek 22. A wtedy się dowiesz.
Link w opisie.
Link w opisie poprawiony już będzie działał, kanał będzie istniał. Bo skoro wchodzi się u ciebie, Kapi, w opisie w link, tak samo jak i u mnie nasze kanały nie istnieją.
Co ty gadasz? Jakim cudem?
Tak. Jak wejdę sobie u siebie pod odcinek, kliknę link do Kapiego, to taki kanał nie istnieje.
<laughs> Ale jaja.
Tak, także muszę to zmienić.
LOL. I dlatego może nikt do ciebie nie wchodzi, bo ja daję, a tu kanał nie istnieje.
Tak.
Ale jaja by były, nie?
Właśnie! Jakie jełopy z nas!
<laughs> O właśnie, jełopy.
Po prostu
Prawdopodobnie będzie fajna nazwa serii.
jełopy z jednej marki.
O, fajne, no. Jełopy, no.
Albo markowe jełopy.
<gasps> O, to lepsze.
O, markowe jełopy.
O, yes.
Ale to jest do dogadania. Witamy was na serii. Witamy was na serii markowe jełopy.
Laska Boże, idźże. Dobra, Heniu, poczekaj, ja cię wyprzedzę, co? Bo mi się tu spieszy. No, także tam jakieś 40 ponad minut wyszło na tej kieszonce. Więc trochę oglądania jest, ale chociaż było zabawnie. Dzięki Czecholakowi.
Albo grubo, albo wcale. Albo grubo, albo wcale.
No.
Ty mu nie mów, bo on zobaczy odcinek, będzie się cieszył, że faktycznie to dzięki niego.
Dobrze, to hasło zmieniliśmy, kurde, bo...
No ci powiem, że niedługo byście nie mieli odcinków, tylko już żniwa. Prace pożniwne by nie istniały dla nas.
No, by tam miało. Dobrze, że wczoraj faktycznie byliśmy i w ogóle, bo chłop już by tu poogarniał.
Mhm. Ale wam powiem szczerze, że Holak zajrzy do mnie na okres żniw, bo muszę z nim pogadać, czy by nie chciał sobie pograć na serii, na odcinkach. Zaproszę go do pomocy, kombajnować będzie.
O! Kombajnować, pługować.
No właśnie dlatego powiedziałem kombajnować. Tak, to sobie już zostawię tu na odcinek.
No także sorry ludzie, bo mówiłem, że tam sobie zrobię ten siew plus to, ale no jak widzicie, no jednak do miastka będę miał chociaż co robić, bo tak to bym musiał przesiedzieć czy coś.
No a to jest najbardziej męczące, jak masz siedzieć, a ktoś gra i gada o tym, nie?
No także no, to chociaż sobie tu będę już na spokojnie siał.
Czyli żniwa zacznę ja znowu.
Aha.
Możliwe po prostu, że sobie tam kawałek soi będę siał na tych dwóch polach i tam kawałek tej słonecznika i tyle.
Po prostu u mnie w następnym odcinku będzie siew trawy sadzenie. A u ciebie co będzie w następnym odcinku?
U mnie? Że jak ja będę nagrywał? No
No.
to właśnie będę sobie siał ten słonecznik, no i myślę, że jeszcze chwilę chociaż sobie tu posieję tą soję na 15-16.
A. I po tym ja sobie zrobię, poczekaj. Ty, sąsiad, dobrze będzie. Ty zaczniesz żniwa.
Mhm. To spoko.
Także no.
No, zacznę sobie żniwa, myślę, że właśnie gdzieś tutaj na tych polach. Także no.
No bo ty tam żniw chyba nie miałeś z tego co... Nie, miałeś. Przepraszam.
No i co, już w pół do dziewiętnastej. Ale faktycznie czuć tą różnicę tutaj z tym wapnem.
No bo... A, z wapnem, bo chciałem o czasie gadać, bo faktycznie jest 19 jeszcze. W miarę jest.
No, czuć, bo prawie zrobiłem to pole. Te trzy w sumie pola, 60% mam dopiero.
No widzisz, sąsiad, Miastek jednak mądry w miarę.
Pa, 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 pa. No i co, ruszyła ta liga sportowa, to znaczy ruszyła, można się zapisywać i tak dalej. Także może coś się ogarnie, może się zapiszemy. Zobaczymy.
Jeżeli się zapiszemy, jeżeli dostaniemy tą mapkę na testy, no to na pewno wam ją pokażemy, oprowadzimy was i pokażemy mniej więcej jak to wygląda. Chyba że będzie gdzieś w regulaminie zastrzeżone, że nie będzie można tego pokazywać, no to przykro. Sorry.
No a jak się zapiszemy i w ogóle, jeżeli to wszystko wypali, bo jeszcze szukamy jednej osoby, bo niestety to jest w trójkach. No to jeszcze tam się najwyżej zapytam, no czy dałoby radę to na YouTubie pokazać, czy coś tą mapę. Chociaż myślę, że by dało rady, bo i tak oni już ten trailer pokazywali, jak ta mapa wygląda, więc...
Tak. Tak, no niestety chcieliśmy z czekolakiem, ale no...
No w regulaminie jest właśnie, że od 14 lat, powyżej 14 lat, a jeżeli ta osoba ma od 14 do 18, no to za pozwoleniem.
Czekolak nie ma lat. Osoby pełnoprawne. Opiekuna pełnoprawnego.
No tak. Ta osoba, która właśnie wami się opiekuje, musi wyrazić zgodę. To powiem wam, że akurat się łapie. Miastek też, więc gitara.
A, ja to niedługo sam nie będę musiał zgody żadnej.
No, jeszcze chwila, jeszcze troszkę.
No doczekać się nie mogę, no chłopie, chłopie.
No, ale stary dziad.
Do dupy na kopie. <laughs> Ty, mam pomysł. Za 2 lata jak będą Kielce, do ciebie pojadę.
No, jak ja pojadę do Kielc. <laughs>
I nagramy vloga.
O, uuu.
Nie no, no wtedy to bym pod ciebie podjechał. Jakbyś nie miał transportu czy coś.
No, bo pewnie, kurwa, rodzice to mi... Nie, bo nam będzie się nudzić, no cały czas to samo. Ja pierdzielę, no tak to jest właśnie z ludźmi, jeżeli się oni tym nie interesują.
No to nie wiesz, co się mówi w takich sytuacjach?
Wypierdalać.
Do sklepu jedziesz sama, bo też się w sklepie nudzi ciągle to samo, na regałach nic nie zmienia.
<laughs> A to jest najlepsze, że ja właśnie do sklepu rzadko kiedy jedę.
Właśnie ja codziennie chodzę, nie?
<laughs> No, soboty to rzadko, ale tutaj gdzieś codziennie, no to też to wyjdę.
Ej, patrz, widzisz? Płynnie ta noc nachodzi, a nie tak drastycznie.
No, jak na razie wszystko jest git. Jeszcze ciekawe, jakby wyglądało to niebo na 120, jakbyśmy przyspieszyli, a to możliwe, że kiedyś się to jeszcze przetestuje, czy coś. No my pewnie będziemy to testować, bo noc będziemy musieli przewinąć.
No zaraz zobacz. Ty te bydlaki masz ujeżdżone na maksa?
Tak.
No, bo ostatnio jak Kapi sobie przewinął, no to mi produkcja świń stanęła na 150, ponieważ ja mam taką oborę. No i stanęło mi w południe poprzedniego dnia, Kapi przewinął cały dzień, całą noc, także no, troszkę w plecy.
No i tam troszkę tylko.
No ale co zrobić, no tylko 20 tysięcy w plecy, nie? No jełop nie wiedział, także no co zrobić.
No właśnie, jełopie, także ja sobie tutaj te 5 pól zrobiłem, kurde, na jednym zbiorniku, że tak powiem.
Czuć różnicę, tak żebyś zrobił co najmniej na dwóch, trzech.
No, myślę, że na trzech. Bo to przecież tak ucieka, także fajnie, jeszcze mi 8% zostało. Także gitara, zjeżdżam, ile akurat właśnie 3 minuty mamy.
Szczerze to 8% to wytrać, czasem nie zostawię w paletach tego, ja nigdy nie zostawiam końcówki wapna.
A tam gadasz.
Bo mnie tylko te palety irytują później, jak patrzę pod S-tem poziom zniszczenia maszyn.
A, nie.
To jest worek z tym. A, mówiłeś coś, że worki kolory się pozmieniały.
No, możesz zobaczyć, to jeszcze wam tutaj właśnie pokażę.
O, faktycznie.
Gdzie to jest tutaj worki typu Big Bag. Widzicie tutaj to wszystko.
Ale tylko się do nasion zmienił.
Cyk, cyk. Pyk, pyk. No to już są modyfikacje.
Tak. Licencję widzę dostali, ale tylko na nasiona.
Tutaj palety. Tutaj macie ziarna. I tak dalej, to wszystko.
Co? Ja tych ziarn nie widziałem. Czy to z modów jest?
Tu modyfikacja. Nie, paleta trzciny cukrowej, paleta sadzonek topoli, paleta rozsadowa. Także tutaj trochę tego dodali.
A nie, ta paleta rozsadowa była.
Także gitara.
A widzę, licencję podostawali. Ale ci powiem tak, co chodzi o tą paletę ziarna, to o co z tym chodzi? Ty sobie te worki będziesz sam ładował, czy tylko podjeżdżasz i klikasz R?
O, dobra, właśnie, dobre pytanie.
Aż ja to sprawdzę chyba właśnie na odcinku, o!
O, no, będziesz mógł fajny mieć odcinek. Szczerze, oczywiście zapraszamy do Miastka. Jak widzicie, jest godzina 20 i powoli się robi ciemno, a nie tak gwałtownie. Księżyc fajny jest. Także no poprawili to nareszcie, dopiero teraz, Boże Święty. Ten farming ma już jakieś 8 miesięcy i dopiero oni teraz to poprawili, gdzie tyle ludzi narzekało, no ale nic. Dobrze, chociaż późno, ale zrobili to.
Tak, a poza tym teraz na kolejnym odcinku będzie super akcja, także <laughs> zapraszam.
No, także widzicie, tu sobie jeszcze umyję i widzimy się w kolejnych nagraniach, więc trzymajcie się, na razie, cześć!
Cześć!